Oszalał? No może nie, bo zazwyczaj lekarze nauk medycznych są pod tym względem bardzo stanowczy. Mniaga tiażołoj, tiagacz lekkowo bronirowany, w wolnym tłumaczeniu MTLB. Trakcja gąsienicowa, załoga dwuosobowa, ale przedział bojowy mogący zabrać 10 żołnierzy. Początkowo otrzymał silnik ośmiocylindrowy wysokoprężny z turbiną, dający mu moc 240 koni mechanicznych. A to spowodowało, że ta klasyczna konstrukcja Układu Warszawskiego przełomu lat 70. i 80. była w stanie stanąć w szranki z czasem, który pokazał, że nie potrzebujemy już ciągników artyleryjskich o takim przeznaczeniu. Zatem można z tego zrobić, i tu odpowiedź była bardzo złożona, co najmniej kilkanaście wersji bojowych. MTLB, który początkowo miał holować armaty przeciwpancerne kaliber 100 mm, z czasem stał się transporterem opancerzonym. Przed Państwa oczami prowadzony przez Mateusza Hena, lekarza nauk medycznych miasta Gniezno, Wojenny Zabór, Wielkopolska, pojazd nieistniejącego już Układu Warszawskiego, pojazd nieistniejących sił zbrojnych Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich, który na uzbrojeniu Wojska Polskiego w liczbie kilkuset egzemplarzy w latach 80. się znajdował. Zatem jednorazowe tankowanie 450 litrów pod maską. A jeżeli chodzi o moc, no cóż, te 240 koni mechanicznych to jednak do czegoś zobowiązuje. Darujcie Państwo za kurz, ale nie ma na to żadnego wpływu. A z drugiej zaś strony, czym byłaby 12. odsłona operacji Południe bez kurzu?
Gdzie jesteś? No to my jesteśmy tu całkiem z przodu, zaraz przy tych białych łamerach. Z przodu. Do kamery.
Zasięg to tylko 500 km, może aż 500 km. Maksymalna prędkość to 61 km na godzinę przekroczone. Ten pojazd, który w wersji U przed Państwa oczami się prezentuje, ma również możliwości specyficzne, bo jeżeli pływa, to z szybkością 4,5 km na godzinę. W ramach uzbrojenia jeden karabin maszynowy typu PKT kaliber 7,62 mm, ale to w wersji podstawowej. MTLB mógł być transporterem opancerzonym, mógł mieć wersję z szerszymi gąsienicami, Mógł być wozem dowodzenia w wersji U, a to jest właśnie MTLB-U. Wyposażony w sprzęt nawigacyjny, dodatkowe radiostacje, generator prądotwórczy. Słowem, jedyna w swoim rodzaju maszyna bojowa, bez której nie da się prowadzić działań wojennych. Dlaczegoż? Bo w środku jest dwie radiostacje, a to pozwala na to, że przy spalaniu ponad 60 litrów na 100 km łączność, łączność i jeszcze raz łączność.